Dzisiaj mamy Halloween i idziemy przebrane na wielkie wydarzenie. Cukierek albo psikus. Widzowie, jeśli dajecie nam cukierka, zostawcie łapeczkę do góry właśnie w tym momencie, bo my idziemy teraz nastraszyć naszych sąsiadów. Ej, czekajcie, ja tutaj nie widzę nigdzie małej Amelki. Gdzie ona się schowała?
Amelki dzisiaj nie będzie tutaj w tym odcinku.
A kto jest zamiast Amelki?
Ja jestem Wednesday!
Ach, to ty, Amelko, no tak, bo najmniejsza, to przecież logiczne, że to jest Amelka i ona dzisiaj została Wednesday. Ej, czekaj, czekaj, skąd ty znasz ten serial?
No przecież leciał w telewizji.
Przepraszam bardzo, ja wam nie pozwalam oglądać takich seriali. Jakim cudem ty oglądałaś Wednesday?
Krysia włączyła na komputerze mi.
Co ty gadasz? Ja muszę sobie z nią pomówić. Krysia, jak ty dzisiaj wyglądasz?
Mama, jest Halloween, weź, otwórz nam.
Wow! Krysia, Nela, Zuzia, Oliwka i Nikola. Każda ma swój strój.
Ale mamy stroje fajne.
I mamy też dzisiaj koszyczki, bo idziemy zbierać cukierki. Już co prawda ja nam wrzuciłam trochę cukierków, żeby nie było, że mamy tak pusto.
Ale chcemy teraz mieć więcej cuksów!
I nie wiem, czy zauważyliście jeszcze, widzowie, kolejną zmianę, ale dzisiaj nocujemy w tym oto nawiedzonym zamku. Tu jest mega strasznie, musimy przetrwać całą noc. Ale najpierw idźmy po cukierki, tak? Bo chcemy mieć co jeść, więc potrzebujemy mnóstwo cukierków.
Tak! Odwiedźmy sąsiadów i zjedzmy cuksy!
Dobra, to idziemy pierwsze do naszej sąsiadki. Patrzcie, to mi się podoba. Będziemy to oceniać pod kątem wystroju zewnętrznego i pod kątem tego, czy będzie dla nas miła i czy będzie miała dla nas cukierki. A jak nie, to robimy psikusa.
Albo czy sąsiadka będzie miała kostium, bo też powinna być przebrana.
No właśnie, Amelko, <laughs> jaką ty masz fajną rączkę na głowie. Nie no, idealny jest ten strój.
Mama, nie jestem Amelka, jestem Wednesday.
Dajcie znać w komentarzu, widzowie, który strój wam się podoba najbardziej. Clown, zombie, a może diabełek, a może ja jako wampir, albo piratka, albo czarownica, albo mała Amelka Wednesday. Dobra, chodźcie, idziemy. Halo, halo! Uwaga, dziewczyny, przygotujcie się.
Czy ktoś jest w domu? Jest wieczór Halloween.
Halo! Dzień dobry i uwaga, 3, 2, 1. Cukierek albo psikus!
Cukierek albo psikus!
I co? Dobra, masz dla nas cukierki? Lepiej wyskakuj z cukierków, bo jak nie, to dostaniesz od nas psikusa! Jesteśmy dzisiaj groźnymi postaciami i nie zawahamy się użyć wszystkich rzeczy, które mamy, na przykład śmieci i jajek, prawda?
Prawda, mama, będziemy robić straszne psikusy, jak nie będzie cukierków.
O, ona powiedziała, że da nam cukierki, bo jest Halloween! Woohoo! Cieszymy się, dawaj, wrzucaj nam cukierki, więcej cukierków, jak najwięcej, woohoo!
Ja też poproszę jeszcze cuksa. O, proszę do dzisiaj do koszyczka, tak!
Dobra, bardzo fajnie, trzeba zapisać, że ta pani nam dała cukierki, ale ona ma fajny wystrój w ogóle. Będziemy sobie też to tak oceniać.
Ej, i ma taką opaskę halloweenową i normalnie Taką kokardkę, ładnie jest ubrana.
No ładnie jest ubrana. Dziękujemy pani za cukierki. Nie możemy dłużej zostać, bo mamy misję. Musimy zdobyć wszystkie cuksy.
Musimy wszystkie domy sprawdzić, musimy sąsiadów.
Tak jest, to chodźcie, idziemy dalej. Ej, patrzcie, normalnie jak na to kliknę, to słychać, jakbym jadła cukierki, ale ekstra.
Ja trochę się potestuję.
O, Amelko, zjedz sobie, tylko pamiętaj jednego, potem zjemy więcej, potem się nam przydadzą.
A już chyba jem siódmego.
Idziemy do kolejnej sąsiadki, która... O, patrzcie, ale ona ma furę! Ej, ale jakie te są, patrzcie, tańczące!
Wow! Ale ozdoby!
<coughs> A normalnie aż mi <coughs> zaschło w gardle, aż sama się przestraszyłam. Myślałam, że już mnie nic nie przestraszy, jak zobaczyłam się w lustrze, ale jednak może to mnie bardziej przestraszyło.
Pukać albo rzucę na was zaklęcie.
Wow, ej, ta pani jest ekstra! Dobra, słuchajcie, dzwonimy do niej, uwaga!
Dzień dobry!
Cukierek albo psikus!
Lek albo psiko!
Dawaj cukierki, zabieramy z tych misek, tutaj jest dużo, te czachy mają!
Tak, z miseczki! Ja chcę też!
Wow! Jak najwięcej cukierków zabieramy! I co, pani jest miła? Da nam pani cukierki, czy rzuci pani na nas zaklęcie?
Ej, pani jest przebrana. Ona ma takie diabelskie, takie, nie wiem co, logi?
Ej, ej, ona prawie ma taki makijaż jak ja. Czy to jest jakaś diablica? Ja jestem wampirem. A, chcesz się zmierzyć?
Mama, tylko nie gryź pani sąsiadki!
Nie no, nie będę jej gryźć, bo ja nie mam takiej mocy. Ja tylko udaję, bo to przebranie. Ale serio, chyba fajne mam przebranie. Podoba mi się ta korona i ten makijaż.
Ej, ten samochód jest mega fajny. Ja bym chciała taką halloweenową furę.
Ej, Amelka, a wsiąść do tego auta? Spróbuj. Może powiemy jej tak, cukierek albo samochód.
Dobra.
A jak nie masz cukierków, to dawaj samochód.
Właśnie, cukierek! Albo samochód wtedy zabieram. Ja odjeżdżam. Wow!
<laughs> Zabierzmy jej samochód, tak? To jest genialne. Amelko, czy to... <laughs> Mamy samochód!
Mamy psika! Zabieramy te auto!
Ej, normalnie taki magiczny jest ten samochód, bo on tak na fioletowo się nawet pali. Wow! Ale super, dobra. Amelko, czy ty jesteś pewna, że umiesz dobrze sterować tym samochodem? Wiesz, że to jest halloweenowe auto i ono też może być opętane. A, dobra, ja wysiadam, idę po cukierki, kto pierwszy, ten lepszy.
Wow! Ups.
<laughs> Wjechałaś tam.
Trochę zrobiłam psikus.
A o, zrobiliśmy psikusa jej, a ona dała nam mnóstwo cukierków. Ona chyba rzuci na nas zaklęcie.
Dobra.
Czy ona będzie na nas wściekła?
Nie, nie. Proszę nie dawać zaklęcia, proszę się nie złościć.
Przepraszamy, to jest Halloween, zwrócimy jutro. To auto może tak, może nie. Chodźcie tutaj.
O, tu są jakieś ozdoby.
Dobra, słuchajcie, tu są jakieś ozdoby. Ło, jak się przestraszyłam znowu tego! Oni nas straszą, zaraz my ich nastraszymy. Chodźcie, ej, nie mogę wejść. Halo?
Pukać albo cię zjem, tu piszę.
Dobra, przeskakujemy, chodźcie, włamujemy się, to jest Halloween. Dzień dobry!
Dzień Dobry!
Halo, halo, cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus! O, dzień dobry!
O, dzień dobry, proszę pani, cukierek albo psikus, proszę nam rzucić.
Poproszę cukierka.
Co? O nie!
Ja nie obchodzę Halloween, ale czemu?
Ja nie obchodzę Halloween i nie dam wam cukierków? Co?
Cukierek albo psikus!
O nie, tak nie może być. Ona nie chce nam dać cukierków.
Mama!
Zostawiamy jej śmieci. Wyciągajcie śmieci teraz! Naśmiecimy jej tutaj.
Trudno, musimy robić psikusa, no sama tak chciała.
Dobra, to proszę bardzo, psikus. Ta na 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 na. Proszę bardzo, stawiamy tu pełno śmieci. Będziesz miała śmierdząco, nie dałaś nam cukierków. Ha, ha, ha.
Na podwórku tu też rozrzucę jakieś, o, takie jakieś rzeczy.
Stawiajcie! Tak, tutaj dajemy błoto, dużo błota, bardzo proszę. Sama chciałaś.
Takie coś.
Ha, ha. Ona się chyba wkurzy.
Mama, to jest chyba najlepsze, co było na Halloween.
Ej, ja chyba wolę najbardziej lubić robić psikusy. Wolę już psikusy robić, niż dostawać cukierki.
Bo robienie psikusów jest takie, jest śmieszne.
<laughs> Patrzcie, co my jej tutaj zrobiliśmy. Ona teraz nie może wyjść z domu.
Ale teraz będzie miała.
Ha, ha. Ha, ha, ha. O, spadłam, ale to nic. Nie zazdroszczę. O nie! Dobra, bo jeszcze zmiotłę nas będzie chciała. Dobra, szybko, uciekajmy, nie mogę przejść. Aaaa! Dobra, uciekajmy, dobra.
O!
Powodzenia w sprzątaniu, proszę pani.
Ej, a ten dom jest taki trochę straszny.
O, o. On jest taki trochę tematyczny, bym powiedziała. Ej, on jest straszniejszy niż nasz.
Pani chce coś?
Jaka pani? O, o.
Pani wyszła.
Dobra, poszła sobie, poszła sobie. Uf.
Ja już się bałam, że będzie do nas krzyczała.
Chodźmy tutaj, zróbmy.
O!
Dobra, podchodzimy. Trochę straszny dom.
Ja jestem gotowa. Cukierek albo psi!
A, jak ona strasznie wygląda sama! Cukierek albo psikus! Dzisiaj wielki dzień, Halloween!
Poprosimy cuksa.
Nie dam wam cukierków, idźcie z mojego domu, dajcie spać! Co? Ale dlaczego jest pani taka niemiła?
Dobra, mama.
To jest Halloween!
Mama, udajemy. Mama, udajemy, że odchodzimy. Chodź. Chodź, udajemy, że...
Czemu?
O, zrobimy jej psikusa, jak ona nie będzie patrzyła. Patrz, odchodzimy. Tak, tak, dobranoc.
Dobra, nie wiem, co kombinujesz, Amelka, ale zróbmy to.
Przepraszam, że ciszę nocną zakłóciłam. Przepraszam. A teraz jej dopiero zrobimy.
Dobra, to robimy psikusa, jak już się schowała, żeby nas nie goniła. <laughs> Tak jest, Amelko! Z jajek dawaj ją!
Cały dom będzie w jajkach.
Ja też to mam, dawajcie! Strzelamy! Pół, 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 pół! Halloween, psikus! Masz z jaja, masz z jaja!
W okno masz!
<laughs> Jak dobrze, jak fajnie. Ej, ja się cieszę, mogę się wreszcie wyjrzeć. Masz z jaja. Ej, zobaczcie, jakiego psikusa zrobiliśmy jej.
A masz, dostaniecie!
Ona się wkurzy. Ej, dobra, zwiewamy, zwiewamy. Chodźcie, uciekajmy. Uciekajmy do naszego domu. Szybko, szybko. Szybko, coś tam się nam udało zdobyć. Mamy kilka cukierków. Chodźcie, wracamy do domu.
Musimy się zablokować, bo my daliśmy z jajka!
Szybko do naszego zamku, chodźcie! Ja się wkurzą na nas.
Blokuj, blokuj drzwi!
Zablokowałam. Udało się. Ej, jesteście? Raz, dwa, trzy, cztery. O nie, ktoś się zgubił! Gdzie jest zombiak? No nie, Nikola się zgubiła!
O-o, o-o.
Nikola! O, jak oni porwali Nikolę?
O-o. No to ona ich zje i mózgi, bo jest zombie.
<laughs> Masz rację, poradzi sobie. Dziewczynki, poczekajcie teraz tutaj chwilkę, ja zaraz przyjdę, dobra? Idźcie policzyć, ile macie cukierków.
A możemy sobie... Dobra, to idziemy na górę, chodźcie, policzymy nasze
Dobra, to idźcie za Melką. No, ja sobie muszę tutaj coś załatwić. Idźcie za Melką. Dobra, słuchajcie, poszły? Tak, poszły, idą. Krysia jeszcze tam. O, dobra, poszła. Uff, wszyscy poszli, ale kim ja bym była, gdybym ja ich sama nie przestraszyła? Słuchajcie, to jest Halloween, najlepsze wydarzenie w roku, więc ja muszę pięcioraczki też przestraszyć. Nie tylko, że my straszymy kogoś, więc słuchajcie, był ostatnio update i można zostać duchem. Patrzcie, wchodzę sobie tutaj, klikam, zostałam duchem i serio, one teraz totalnie nie będą mnie widzieć i kiedy się im pojawię, to właśnie będą na pewno krzyczeć, bo zrobię jumpscare'a, więc słuchajcie, jestem duchem, one mnie nie widzą, widzą ewentualnie tylko jakąś poświatę. Na, na, na. O, tu jest Amelka! Ile macie tych cukierków, tak!
50 już ponad! Czajcie, jak mam dużo cuksów! Chyba wszyscy kochają mój kostium!
O, tu jest Amelka. I zobaczcie, Amelka wie, że ja jestem na dole, a teraz nagle pojawia się na górze.
Chyba sobie trochę podjem cukierków.
<laughs> Ja to sobie cukierki, uwaga, robię jumpscare'a. 3, 2, 1. <laughs> To ja byłam! <laughs> Co? To ja byłam!
Jakiś
To ja byłam! To ja byłam, Amelka! To ja byłam!
Mama! Mama! Jesteś na dole! W tym domu straszy! Otwórzcie! Otwórzcie te Drzwi! Otwórz się! Pani sąsiadko, straszy u nas w domu!
Amelko, ty też możesz zostać duchem, jeśli tylko chcesz. Chodź!
Ja mam być duchem?
Chodź, Amelko, nauczę cię, bo dziewczynki też tu nauczyłam. Chodź, musisz tylko ty tutaj wejść. No dawaj, Amelka, wejdź tutaj.
No dobra, wchodzę i co mam zrobić? Muszę powiedzieć jakieś zaklęcie.
Kliknij tam, gdzie to pokazuję.
Okej.
Jesteś duchem i teraz przestrasz mnie. No dawaj, dawaj.
O, a ty widzisz mnie?
<laughs> Widziałam cię teraz, no potem już zniknęłaś.
Dobra, czekaj, czekaj.
<laughs> Bo musi tutaj być jedna. Oj, zniknęłaś. No i podejdź tu.
Okej.
A! <laughs> Amelka, jesteś duchem. Nie no, to jest fantastyczne. A teraz chodźcie na górę, pokażę coś wam. Chodźcie. Chodźcie, to jest mocne. Wyjdziemy sobie teraz tędy.
A co jest na górze?
Chodźcie, jeszcze tu pokażę, bo musimy spędzić tutaj noc.
Mama, ty w tym domu straszy.
Trochę straszy.
O nie.
Chodźcie tutaj, wskoczcie. Widzicie tego potwora na obrazie?
Gdzie?
Skocz tutaj, Amelko. Pojawił ci się?
Mama, jestem w jakimś innym pokoju.
Tak, bo to jest takie specjalne przejście. Patrz, teraz wejdziemy tu. Jesteśmy we wieży!
Mama, jak to jest możliwe?
<laughs> Bo to jest nawiedzony dom i to jest Halloween! Właśnie, cukierek albo psikus! I teraz ten dom robi nam psikusy!
Ale, czy ten szkielet to jest tylko sztuczny?
No i tutaj nawet kosę zostawił, w razie co możemy się tym obronić.
Ja nie chcę takiej kosy!
Tu wracajmy, wracajmy tam, skąd przyszłyśmy, chodźcie!
Wracam, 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 wracam! A jak się wydostać?
Przez obraz!
Mama? O, ja byłam w jakimś kotle celownicy.
O nie, Amelko, musisz wejść, idę po ciebie, uratuję cię, Amelko, z tego domu, gdzie ty jesteś? <laughs>
O, coś mama!
O, wyskoczyłaś, to teraz wracamy, wchodzimy w to i teraz tu idziemy przez to.
Cześć! Dobra, dobra. A, tutaj, czekaj.
I jesteśmy.
Skoczyłam. Ej, to było trochę... Tu są pająki nawet w tym domu, no nie!
Jest mnóstwo pająków, ale zobaczcie, jak ktoś będzie chciał z sąsiadów przyjść nam zrobić psikusa, to wchodzimy sobie tutaj, klikamy na czachę i się chowamy szybko, chodźcie! Tak!
I oni nas nie znajdą tu nigdy.
Nigdy nas nie znajdą, to jest nasza kryjówka i to jest dom tylko dla nas, ale musicie być gotowe na to, że straszy. Chodź, Amelko, ja ci jeszcze pokażę, gdzie ty będziesz spała.
O nie, ja będę sama miała pokój, ja już chyba wolę z Krysią.
Chodź, Amelko, wejdź pierwsza.
Gdzie? Tu do drzwi?
Tutaj, no.
Jestem.
Widzisz w tej szafie coś?
Ej!
Widziałaś? Tam ktoś jest w tej szafie.
Ej, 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 ej! Czekaj, czekaj, tam coś było. Nie, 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 czy ja dobrze widziałam?
No, tutaj ktoś jest, jakiś potwór, tylko jak wchodzę do tej szafy, to go nie ma.
Lęka jest jakaś! Lęka selna, Nie, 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 ja tu nie śpię. Ja będę spała chyba tu.
<laughs> Musimy przetrwać dzisiejszą noc, bo to było Halloween, widzowie, dajcie znać w komentarzu, ile wam udało się uzbierać cukierków. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczki do góry. Jeśli zostawicie nam łapeczki, to znaczy, że dajecie nam cukierka. A my teraz idziemy dalej zwiedzać ten dom, bo będziemy tutaj spać. I idziemy co robić? Jeść cukierki!
Cukierki!